Co jest? Hmm. Przeanalizujmy. Będzie cholercia. Może najpierw to. Teraz, teraz to. Zobaczymy, wlazło na dole. Chyba wlazło, tak. Dobra, teraz, teraz, teraz. Regulujemy sobie. I okej, tak to będzie zrobione. Teraz bierzemy sobie nowe śrubki. Mamy też nową fajkę zapłonową. Dobra. Tu mam. Na forum jest napisane, że najlepiej ustawić na środku ustawienie, znaczy wyprzedzenie zapłonu. No dalej, właśnie. No, maleńka. Jest. Trochę mam zbyt gruby tą nasadkę. Haczył i ocewkę. I ostatni. Proszę, ładnie wlazło. No, pasuje z automatem zmiany biegów nowego typu do zero dziewiętnaście silnika. Nic nie zahacza. Fajnie czysto jest. Dobra, wkręcamy ostatnią śrubkę. Ale już to ładnie wygląda. Podoba mi się. No i dobra, w miarę. Stawimy sobie tu na środek. Dobra, jest na środku.
Nie, tutaj będę musiał zmienić nasadkę na jakąś mniejszą. Albo nie, dobra. Szukam jakiegoś klucza. No, kluczem będzie szybciej. O, tu już jest dokręcone. Ok. Jest na dole. No dobra. Jest. Jestem ciekawy, jak będzie z masą. Miała odpaść farba u mnie, więc nie odpadło, ale zobaczymy później. No dobra, dobra. Sobie. Tutaj jest. Aha. To jest ten. Poszło. Poszło. Ładnie. Dobra. Te kabelki na razie sobie wrzucimy tutaj. Założymy moją osłonkę. Dobra, siedzi. Mhm. Kolejnym krokiem, który zrobimy, będzie moduł zapłonowy. Gdzie ja go położyłem? Tutaj. Sobie wkręcimy najpierw, najpierw nową fajkę świecy. A nie, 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 nie. Zapomniałem o magnecie. O, jakie ładne. Dobra, i teraz próba, czy pasuje plug and play. Proszę. Proszę. Od razu weszło.
Dobra. Siedzi. Ładnie. No i to wypadło. Dobra, założyliśmy. No, teraz możemy przejść do modułu zapłonowego. Wkręcimy nową fajkę. Dobra, chyba poszła na maksa. Sobie zobaczmy. Zdejmę tę gumę. Dobra, wchodzi, czyli za słabo wciskałem. Dobra. Wlazł. Fajnie dociska się. Ten guma uszczelnia. Dobra. Jak my to rozwiążemy? Tak. Czy może tak nie. Tak by było najlepiej. W sumie. A tak zrobimy. Mam trytytki. Jak to się będzie zakładać? Tak, dobra. O, zrobię taki patent. Przez to przejdzie. O, tutaj. Tak. Hmm. Tak średnio, bym powiedział, się trzyma. Ale może jeszcze druga trytytka coś da.
No, to już coś dało. Sobie przewiniemy tutaj. Dla pewności jeszcze zrobimy trzecią z dołu. Dobra. Nawet nie wygląda źle, bo to czarne jest to. Nic nie będzie widać. Ok, to teraz sobie przypniemy. Jakby to zrobić? Pociągnąć. Ja to zrobił tak. O, o właśnie tutaj, tutaj chodź. Zaraz, żeby kabli nie pomylić. To jest niebieski. No, ty mi tu wyjdź, maleńki. To będzie czerwony. Wlazło. Dobra. Jest ładnie. Nie wypada. Dobra. Tę kapę możemy zamknąć. Dzisiaj już nic w niej nie będziemy grzebać. W przyszłości dam jeszcze podkładkę pod kapę, żeby żadna benzyna, woda, olej, nic mi się nie dostawało do magneta.
Albo to na końcu. Ok. To teraz pora na regulator napięcia. I teraz będzie tak. Ojej. Najpierw zielony sobie podłączę. Teraz żółty. Z tym żółtym sobie problemów narobiłem. On miał być z tej strony. Dobra, wszedł do końca. Ten też. No więc dobrze. O, jeszcze będzie trzeba zaizolować to. Gdzieś tu miałem taśmę. Tutaj.